Siemanko ludziska, jestem Juzeqq L S i witam was w kolejnym odc-, w kolejnym vlogu. Obiecałem, że będą się jakieś tam vlogi pokazywać, a dzisiaj jest to taki vlog trochę pamiątkowy, ponieważ już wiecie, zmieniłem pracę, tak w ogóle jestem koło domu. No, jeszcze <laughs> piesek mój, tam jeszcze gdzieś drugi biega, ale to nie o tym. Mm, chciałem tak trochę też pamiątkowo pokazać wam samochód służbowy, nie będę pokazywał, będę się starał, żeby nie pokazywać rejestracji. Mm, no i co? Rozpocznijmy. Tym samochodem jest to Renault Kangoo. Świadomie nie zamykam tej strony, bo jest rejestracja. Mm, to jest jeden sześć szesnastozaworowy w benzynie. Czysta benzyna. Poczekajcie chwilkę, przejdę sobie tutaj. Wersja taka. Gdzieś tu widziałem. Poczekajcie, gdzieś tu było, kurde. To chyba na drzwiach. A, właśnie. Wersja Privilege. E, silniczek, tak jak mówię, jeden sześć, czysta benzyna. E, tam chyba ile on ma koni? sto, sto sześć chyba, jakoś tak. Mega wygodny samochód. Powiem wam szczerze, że miałem ochotę na takiego. O, tak, o kurde. No może nie, no, ale nieważne. W każdym razie miałem ochotę na takiego. Tak się prezentuje wnętrze. Zegary oczywiście białe. Sagema. Oczywiście <laughs> znaczek zobowiązuje. Tak w ogóle to nie, nie wiem, czy, czy już filmik się wtedy pojawił, jak e, <clears throat> ten filmik się pojawił wcześniej, zanim tego, bo też tu podpowiem, kupiłem auto, udało się kupić z tym samym znaczkiem, ale to kiedyś indziej. Wnętrze, klimatyzacja, radio oryginalne, było moje, ale założyłem z powrotem chłopakom oryginalne. Tak jak mówię, białe zegary sagemowskie. Kierownica trójramienna. A, tutaj tak, z takich fajnych bajerów taka półeczka. Można sobie tam coś położyć. Co tu, co tu jeszcze więcej mogę pokazać? No, siedzenia takie mm, grube dosyć. Materiał taki szorstki, ale to... A, i fajna rzecz. A, te ustawiane zagłówki, to jest mega, kurde, szkoda, że w, w mojej renówce tego nie ma. Ani w żony. Niestety.
Obie strony na przestrzał odsuwane. To jest mega fajny patent. Z tego powodu, że mm, nie wszystkie renówki, to nie wszystkie e, kangury to mają takie na przestrzał. Siedzenia oczywiście e, każde osobno składane. Też fajny patent. A, tu jeszcze jedną rzecz pokażę wam. Tak, o może jak to wygląda tu. Ta półeczka. I takie półeczki fajne. To jest mega sprawa. O, widzicie. Można sobie tu coś włożyć. Fajny patencik. No mówię, no powiem wam szczerze, że ja z tym, yy, z tym kangurem się zżyłem bardzo, bo głównie ja nim jeździłem. Hmm, no i co tu bym mógł jeszcze pokazać takiego? Kurde, żeby nie pokazywać rejestracji. Drzwi ogólnie otwierane w dwie strony, czyli dwa skrzydła, lewa, prawa. Miejsca trochę, jak widzicie. Fajny, pakowny samochód. Mówię, miałem ochotę na takiego, ale niestety w takiej cenie, nie, jak ja szukałem, nie spotkałem tego, tego samochodu. Jak był, to jakimś silnikiem jeden dwa, a mnie taki silnik nie interesował. I hak holowniczy, dodatkowy patent. Tu, jak, tu nie patrzcie w ogóle, <laughs> drzwi troszkę przygnite, ale to najmniejszy problem. I co, tak mówię, drzwi na przestrzał, z drugiej strony otwierane, bo to nie wszystkie, nie wszystkie te, tego typu samochody tak miały. No i co? Silnika wam pokazywał nie będę, bo i tak tam nic ciekawego się nie będzie działo. Pozasuwam. Jeszcze spróbuję go odpalić. Tak w ogóle muszę go przewietrzyć. Wietrzę go trochę, bo jadę go właśnie za chwilę odwieźć do chłopaków. Sobie już oni nim będą jeździć. Pyk. Jak zwykle do pełna zatankowany. O. Ładnie nam tutaj wyłączę radio, bo niepotrzebne. Zryw ma fajny, powiem wam szczerze. Tu, tu, tu robił nie będę, bo szkoda. Tak w ogóle mój dom. Mówię, koło domu jestem. Taki, powiedzmy, pamiątkowy sobie vlog. Kiedy się pokażę, trudno mi powiedzieć. No i co tu będę więcej pokazywał, no.
<laughs> Gałka w ogóle ciekawostka, to musiałem to przykleić klejem, tu jeszcze ohoho. Klejem przyklejałem, bo to w ogóle tego nie było, to w ogóle w renówkach jest jakiś, jakaś zmora, że to w ogóle odpada. Znaczy w sensie, w, jak, jak, jak jest taka gałka, nie? Z tym, tym ten plastik odpada normalnie. Ja to na kleju przykleiłem patent. A z wyposażenia, no to klimatyzacja, elektryczne szyby, yy, dwie, tutaj jest tam trochę, nie patrzcie, on to działa, tylko że to po prostu odpadło. Co tu jest jeszcze takiego z wyposażenia? Mm, a, tylne, tylne szyby uchylne, jeszcze wam tutaj mogę pokazać. O, takie szyby, szyby są uchylne. Oczywiście tylko te, bo te drugie i te, i te też, tutaj znaczy w tym miejscu. O, widzicie? Te już nie. O, tam trzecie, trzeciego rzędu nie ma. Zresztą nie wiem, czy w ogóle były. No, taka ciekawostka. <laughs> Cześć. <laughs> W lusterku mnie widać. Dobra, więc to by było na tyle. No co ja tu będę wam więcej pokazywał. Kangur mega fajny, mega oszczędny, powiem wam szczerze, z silnikiem jeden sześć w benzynie. No, wystarczający byłby zakup. Niestety, no ja na dłuższe trasy, na, znaczy to lata, kurde, powiem wam szczerze, że... A jeszcze wam mogę przebieg pokazać ewentualnie. Prawie czterysta, czterysta sześćdziesiąt tysięcy. Około jakiś tyś, jakieś dwa tysiące może, co ja mówię, jakieś sto tysięcy, no nie wiem, no z pięćdziesiąt tysięcy, ze sto tysięcy po, po zwykłych drogach. A reszta to jest autostra-, autostrada. Silniczek jest naprawdę, kurde, no ma taki przepał, w sensie mm, nie chodzi o paliwo, tylko chodzi o przelot. Jak się autostradą leci cały czas prawie no dwieście, dwieście kilometrów, to po prostu ten silniczek jest tak zdrowy, że <laughs> głowa mała. Taka w ogóle ciekawostka jeszcze. Powiem wam szczerze, tutaj cały czas się świeciło. Mm, ten niedawno zgasło i przestało się świecić. To jest dziwne, odkąd pamiętam, jak nim jeździłem, to, to zawsze się świeciło, a po, jakiś czas temu po prostu zgasło i już się nie świeci. Mówię, także takie małe pożegnanie. Typowy, mówię, no typowa renówka, no co tu będę ukrywał dużo, jak wsiądziecie tam do Scenika, czy do Meganki, jedynki, czy ten, no to taka typowa stylistyka, no renówki, no. No i co? A, tu jeszcze w ogóle sterowanie z, z radia jeszcze, radio z kierownicy, to jest takie typowe.
No nie dla wszystkich renówek, ja akurat w renówce swojej tego nie mam. Także dobra, no co tu się będę wiele rozgadywał. Dzięki wielkie za obejrzenie. Tak jak mówię, pożegnanie. A, tu klakson. U mnie w ogóle klakson jest problem, ale to nieważne. Dobra, więc no takie mówię małe pożegnanie. Kiedy ten vlog się pokaże, trudno mi jest powiedzieć. Hmm, może jakiś tam próg sobie wymyślę na, na tego vloga. Hmm, no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, jeżeli przy... No dobra, no załóżmy, jak mam sto trzydzieści cztery subskrypcje. No to wy akurat tego wiedzieć nie będziecie, dopiero dowiecie się, jak, jak ten vlog się wleci. Jeżeli będzie przebite sto czterdzieści subskrypcji, to wrzucę tego vloga. To będzie takie swoiste też y, podziękowanie, że jednak y, chcecie mnie oglądać i oglądacie mnie nadal. Dobra, więc trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!